Siemanko, drodzy widzowie, dzisiaj sobie gramy w Doorsy w Super Hard Mode po raz kolejny. I zostaw łapeczkę i subskrypcję. A my zaczynamy. Ty, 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 ty. Dobra. To będziemy zaczynać. Tak jak w kolejnym, w tamtym odcinku, nie będziemy nic kupować w sklepie. Ti, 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 ti. Ti, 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 ti. Dobra, nie traćmy czasu na odcinek. Nie traćmy czasu. Jakieś głupoty. Dobra, nie... Dobra, zobaczymy, czy coś fajnego jest. Dobra. Tutaj był klucz. Jeszcze tu zobaczę, czy coś jest. Nie. Dobra. O, świeca. O. Wow, już? Dobra. Okej. Na razie żyjemy. Trzy, cztery. No, no nie. Ciągle te głupie oczy. Dobra. Oczy mnie niedługo zabiją. No nie, tak nie może być. Nie może tak być. Dobra, zbieram sobie hajs. Jestem na dobrej drodze. Na razie. O, wydych. Dobra. Ale tutaj może. Nie mam pojęcia. Aha! Aha! You did to for you car rush? Zbadać od Super Dream. No nie! Dlaczego? Dobra, zagra jeszcze znowu.
Uuu, ja nie mogę. Dobra, jeszcze raz będzie trzeba. Jeszcze raz będzie trzeba przejść. No nie no. Czekam, czekam, czekam. Dobra. Ti, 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 ti. No, o. O, o. Tu idę. Tu widzę hajs. Biorę go. Tu jest hajs? Nie. Idę tam. Idę po klucz. E, e, co to było? Co to miało być? Dobra. Dobra. Tu, tu. Potka. Biorę sobie potkę. Banan pod biurkiem. A to coś dziwnego. Dobra, wytrych. Mam. Ale się stresuję. Ale dużo hajsu, ale dużo hajsu. W najgorszym miejscu też się oczy zrespiły. Ale dobra. Idę se tędy. Patrzę, tu nie ma. Patrzę, tu nie ma. Tam jest. Mam dźwignię. O, znów mnie. Ała! Myślałem, że już tych oczu nie ma. Dobra. Ała, no! A! Nie!
Idź stąd! No idź! W najgorszym miejscu. W najgorszym. Nie, ja w to nie gram. Drodzy widzowie, papa, oglądajcie to, papa.